Ruch TV. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Pod bramkę Polonii. Czekamy na kolejne takie zagrania. Ładnie tutaj blokował Janoszka, Mokrzycki wzdłuż bramki. Był Biskup, jest jeszcze Kowalski! Gol! Marcin Kowalski! 16 minuta. Obejmujemy prowadzenie w derbach, ale to ładnie rozegrali niebiescy. Świetnie zaczyna się to spotkanie po tym pierwszym kwadransie niebiescy.
Rzucajmy i postarajmy się trochę inaczej.
A jednak dośrodkowanie Janoszka, uderzenie głową, gol! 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 Gol!
I pomyliłem się.
Kacper Będzieszak 2-0!
I pomyliłem się, proszę. Jednak dobrze, że dośrodkowaliśmy, dobrze, że ta piłka została skierowana w pole karne. Fatalna postawa Polonii i prowadzimy 2-0.
Znów dobrze. Kasolik, pośliznął się Kawula, ale tam też sporo niebieskich koszulek. Gracze Polonii muszą nieco wycofać, wrzutka. No i już jest gol kontaktowy. W 40. minucie cieszy się Patryk Stefański. No i w złą godzinę to powiedzieliśmy, że niebiescy odnajdują się i radzą sobie w tej trudnej sytuacji, bo kontaktowy gol przeskoczył tam.
Źle, źle.